Hi, hi, tu Wiganna i mój nowy, modowy cykl. Cykl, który nazywa się Projekt wix. Proszę bardzo, zapamiętajcie ten znak. Co będę robiła w tym cyklu? Będę Wam pokazywać, jak kolorowe może być życie, jak może być fantastycznie, gdy przełamujemy bariery i kiedy jesteśmy po prostu wolni. Przede wszystkim ma być kolorowo, bo ze mną zawsze musi być kolorowo. Zobaczcie, ten manekin jest czarny, a już w moim czerwonym futerku robi się zupełnie inny. Zobaczcie, jak wygląda pięknie i zjawiskowo właśnie w takim futerku. I ja mam też kolorową torbę i do tej torby będę wkładała wszelkie trofea, które zdobędę w podróżach na całym świecie. Czy to będzie Berlin, czy Nowy Jork, czy Singapur. Tutaj właśnie zdeponuję wszystkie nagrody dla Was, dla tych wybranych osób, które wezmą udział w, naszym, w naszych konkursach na moim fanpage'u. Także zapraszam wszystkich do szalonej jazdy w projekcie wix.